siedemdziesiąt tysięcy dolarów na Bitcoinie. W końcu po długich miesiącach korekty Bitcoin wraca powyżej siedemdziesięciu tysięcy dolarów i jest blisko A T H. I kiedy te A T H osiągnie? Ethereum trzy tysiące czterysta, prawie że kiedy zobaczymy cztery tysiące dolarów? Dzisiaj powiemy sobie na to pytanie właśnie w tym odcinku. Ok, myślę, że możemy przejść płynnie do TradingView, gdzie będę rysował dla Ciebie i analizował właśnie te dwie monety. Wybacz, jeżeli dzisiaj będzie trochę mniej energicznie, ale jestem zatruty. Biegam do łazienki, mam nadzieję, że starczy mi czasu i wytrzymałości, żeby zrobić analizę do końca. Eee, no i cóż, zachęcam oczywiście do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania tego materiału, jeżeli zobaczysz w nim wartość. A ja jeszcze tylko zaznaczę, że wszystko, co usłyszysz, jest tylko i wyłącznie moim prywatnym zdaniem i nie jest to porada inwestycyjna. Przechodzimy płynnie na TradingView i teraz tak, Bitcoin. Co było tydzień temu? Tydzień temu mieliśmy tutaj zieloną strefę. Bitcoin nam odbił na T P jeden, no do T P dwa jeszcze tutaj trochę brakuje, więc można powiedzieć, że ta analiza jest w trakcie, że tak powiem, ale zrobimy oczywiście update do aktualnej sytuacji. Myślę, że tutaj możemy się trochę tego pozbyć. Tutaj strefa wolumenowa dalej jest. Wyciszę tylko telefon. Strefa wolumenowa dalej jest. I, I ona zostaje na razie. No i mamy sytuację zgodnie ze strefą wolumenową, czyli wyjście korpusem mówi nam o tym, że może zejść do strefy wolumenowej, ale nie przebije jej dołem, w sensie nie wyjdzie korpusem i pójdzie na nowy szczyt. No i tak mieliśmy, zobaczcie. Jak tutaj się ładnie korpusy broniły, ta strefa wolumenowa po prostu ma świetne działanie. E, więc ja przedłużam tylko długość knota, no i w tej chwili tutaj sobie to wszystko działa. Myślę, że możemy dostosować tą strefę zakupową, o właśnie gdzieś tutaj w te rejony, do naszej strefy sześć sześć sześć, czyli tutaj zobaczcie, jak też bardzo ładnie ten poziom działa. Tutaj no, reagujemy bardzo mocno. Myślę, że aż do to nie dojdziemy. Powinniśmy dziś, jeżeli nawet zejdziemy niżej, to pewnie tutaj sześćdziesiąt osiem, może właśnie gdzieś tutaj połowa tych knotów gdzieś tutaj sześćdziesiąt siedem dwieście, sześćdziesiąt siedem trzysta i to powinno być, e, powinno być tyle. E, więc tak to mamy. Dostosowuję nowe e, take profity. E, tak naprawdę to podnoszę ten i ten wtedy, mm, czy ja go podnoszę, czy on jest jakiś mega istotny, no trochę go mogę unieść pod, yy, pod można powiedzieć, yy, nasze potrzeby. No i reszta zostaje bez zmian, więc mamy mały update, strefa naniesiona yy, i, i tyle, nie? Więc tak, tak to wygląda. Myślę, że tutaj jeszcze może ten Bitcoin troszeczkę nam zlecieć minimalnie, więc yy, wydaje mi się, że no te sześćdziesiąt osiem trzysta, coś takiego chociaż tutaj powinno, e, powinno nam jeszcze zejść. No ale trzeba obserwować. Ogólnie strefa jest podana, więc y, mamy to, zapisujemy, przechodzimy na Ethereum.
Ethereum z kolei no, jest po, jest po E T F-ach i tak dalej. Tutaj Wam zostawiałem akurat strefę na short. Tutaj gdzieś byliśmy, że jak właśnie te E T F-y tutaj dwudziesty trzeci zaakceptują, to może być mała podbitka. A, czyli to będzie te mała podbitka do strefy i pewnie tutaj troszeczkę spadniemy. No i tak się faktycznie wydarzyło, natomiast no, zleciliśmy mocniej niż, niż strefa, więc no, mm, ogólnie strefa zadziałała, bo mieliśmy zamknięcie, powrót do strefy i na nowe szczyty, więc jakby strefa się zrealizowała. Natomiast jakby tutaj często trzeba trochę przymykać oko, no bo to są nienaturalne sytuacje. W sensie to nie jest rynek, który sobie pracuje i nic się nie dzieje, tylko jest jakiś F U D, jakieś wydarzenie na E T F-y, na Ethereum, to bez wątpienia też jest ważne, ważne wydarzenie. Więc tutaj nie mamy zrealizowanej jej, po prostu ona jest, w, można powiedzieć, w trakcie realizacji. A jesteśmy co prawda tutaj w, w strefie, ale ja ją dostosuję na nowo, bo wydaje mi się, że że hmm, bym miał określić. Teraz tak, to jest strefa wolumenowa. Zobaczcie, jak działają te poziomy, nie? Że to jest szczyt strefy wolumenowej. Zobaczcie, jak, jak to jest respektowane. Zobaczcie tutaj, nie? Jakiś prostokąt, który sobie pociągnąłem stąd. Sami widzicie, jak on jest respektowany, więc zdecydowanie warto te strefy wolumenowe ogarnąć, ogarniać, no bo jednak na rynku chodzi o popyt i o podaż i tutaj najwięcej się dzieje. Myślę, że postaram się tutaj pociągnąć jakąś linię trendu, która nam już też podpowie, gdzie może być takie przebicie. Tutaj mamy jakąś strefę od samego dołu, tą linię trendu pociągniętą, więc można powiedzieć, że trochę mieliśmy fake out i jesteśmy pod, więc te Ethereum może teraz też z bitkiem trochę, trochę reagować. E, tak naprawdę to myślę, że o właśnie tutaj pewnie będzie, będzie taka strefa na odbicie. Zostawiam całą, ale myślę, że tutaj będzie najbardziej jakby realne, więc z bitkiem zostawię jakby właśnie tą strefę, o coś, coś takiego. Myślę, że było. No nawet może, może coś takiego. Więc tutaj taka bardziej na, na, na już. Ethereum. Więc tak to wygląda. Myślę, że możemy dostosować no te peki jednak pod, pod sytuację tutaj bardziej to E T F-ową, no bo jednak E T F Sell the News zadziałał. Mamy typowe, typowe, o, jak to powiedzieć, odmrożenie, czy wygłu-, jak to powiedzieć, wychłodzenie rynku, tak? I zazwyczaj to trwa około dwóch tygodni, dwóch i pół, czyli dwudziesty trzeci, tu mamy tydzień, czyli gdzieś tutaj do piątego, do siódmego, pewnie jeszcze tutaj może się to Ethereum nam poruszać. Więc dam trochę niższe te take profity, bo pewnie zdążę Wam za tydzień e, przeanalizować. Em, Zatem myślę, że Ethereum możemy zostawić właśnie w ten sposób i, i to by było na tyle. Więc będziemy mieli Ethereum. Zrobię jeszcze dodatkowo tutaj total. Tylko przejdziemy na D jeden. Zobaczymy, jak wygląda total market cap bez Bitcoina. E, tak to wyglądało długoterminowo. Wcześniej mamy też linię trendu. Tamtą linię trendu pewnie mamy z samego szczytu. O. Tutaj mamy z samego dołu linię trendu. Widać, jak ona tutaj została zrespektowana. No i patrząc tylko na to, bo ostatnio analizę robiliśmy gdzieś o tutaj, gdzieś to było o, wcześniej nawet, z dwa miesiące temu. Więc zobaczcie, że oprócz takich kilku tutaj małych wybić i tutaj na dotknięcie o jakby tego momentu, no to można powiedzieć, że idealnie odbiliśmy. Teraz myślę, że możemy myśleć o, o czymś takim jak powiedzmy no odbicie gdzieś o w tych rejonach. Więc nie powinniśmy jakoś mocniej korekcić teraz, nawet jeżeli chodzi ten jeszcze tydzień pozostały na E T F Ethereum, czy, czy z Bitcoinem, który tutaj w okolicach siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt dwa będzie trochę odreagowywał. Byliśmy gdzieś tutaj troszeczkę jeszcze przeakumulować i powinniśmy iść do góry. No, więc fajnie się już ten korytarz układa. No jak już pójdziemy, no to wiadomo, że tutaj to wszystko wpłynie na alty i total dwójka. To tutaj mamy bez Bitcoina i bez Ethereum, czyli same, same gołe altcoiny. No i zobaczcie, że o ile tutaj na tym poziomie Bitcoin, jakby bez Bitcoina było dosłownie reakcja, to zobaczcie, że tutaj już mieliśmy ten taki fake out, mówiący nam o tym, że no jednak te bez Ethereum te altcoiny faktycznie mocno dostały. Myślę, że tutaj mogę to dostosować trochę tak niżej. I zobaczcie, że faktycznie pło, jak, tak jak to działa, nie? Czyli pach, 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 jakieś ubijanie, zejście niżej, wybicie dołków, powrót, połowa długości knota i idziemy. Czyli te wszystkie strategie nasze fajnie działają. Można powiedzieć, że tutaj powinniśmy tak jeszcze lecieć, ale nie wydaje mi się, żeby to było konieczne. Ten klin mógłby tak zawężać. No jest to realne, jest to realne, ale wydaje mi się, że, że tutaj właśnie, że tutaj właśnie coś takiego bym widział bardziej. Coś, coś takiego, jeżeli już miałoby być jakieś odreagowanie mocniejsze.
No, coś, coś, coś takiego. Coś w ten deseń. Myślę, że mogło być. Wiadomo, to jest jakaś symulacja, jakaś improwizacja i tak dalej. To nie jest, nie jest nic, co tak się może wydarzyć. To jest bardziej po prostu jakaś improwizacja tego, gdzie może być odreagowanie. Może wcale nie być tego odreagowania, tylko tutaj, jak nie wiem, takie drobinę nudy i gdzieś tutaj przebicie tej linii. Coś takiego, ale, ale no tak to wygląda, tak to wygląda, więc myślę, że tutaj powinniśmy jeszcze właśnie podbijać tutaj gdzieś do tego, do tej okolicy. Fajnie, bo zobaczcie, były czerwone pole zaznaczone, że z tej strefy, tutaj zero sześć sześć siedem osiem mierzenia, no i stąd faktycznie no było to odreagowanie dosyć spore. No, myślę, że tak to powinno mniej więcej wyglądać. E, oczywiście zachęcam do subskrypcji, like, komentarz. Będę miły, miło zaskoczony e, i wdzięczny, jeżeli wesprzecie kanał. No i tyle, no. Trzymaj się w takim razie i słyszymy się jutro o dziewiętnastej na mm, nagraniu dodatkowym z, z jakichś ciekawostek, ważnych kwestii, bo zawsze we wtorki o dziewiętnastej są te ciekawostki, a w czwartki o dziewiętnastej analiza altcoinów. Pamiętaj. Trzymaj się, dzięki.